Cała Polska może śpiewać, a ja kocham śpiewanie, a ja kocham śpiewanie. Lubię taką imprezę, naprawdę. Chociaż jestem starszym człowiekiem, ale lubię żyć na wesoło, zapominać o troskach, o smutkach, o kłopotach.
Na głos orkiestrę jeszcze jeden głos.
Boi się pani jurorów?
Nie. Jestem przyzwyczajona raczej do tego.
Dlaczego? Chodzi pani na castingi często?
Tak, nie, na castingi nie, ale na konkursy lubelskie.
Rozumiem. Na przykład gdzie?
Na przykład, znaczy ogólnie zajmuję się poezją śpiewaną również. Chodzę na różne konkursy związane właśnie z tym, na Herberta, na Czechowicza.
Teściowa, nie wiadomo.
The last train out of my heart, oh, oh. She took the last train. Now I think I make brand new start.
Stres?
Nie.
Trema? No, czym?
A, ja mam.
Nie, ja nie mam.
Nie, na razie Nie, jeszcze nie mam. Myślę, że dopiero jak wejdę.
Boi się pani jury? Czy w ogóle?
No na pewno.
To pani pierwszy casting?
Nie, drugi.
A gdzie pani była wcześniej?
Na szczęście na sukces.
Nie widzi świat, głęboko w środku gdzieś, i koniec śladu łez, jej oczy nie poznacie nigdy nie.
A co?
Drzewa koń na biegunach, żyła zabawka, mała huśtawka, a rosnął się rozbawi.
Boisz się? Nie. Nie boję się. Damy radę.
Zapraszam.
Było krótko, nawet nie zdążyłam się bardzo rozśpiewać, ale generalnie myślę, że pokazałam swój głos.
Powiedz, że to dla nich pytanie będzie, powiedz. To dla nich pytanie tam będzie fajnie. Tylko Paula, bawisz się, pamiętaj, cieszysz się tym, że tam jesteś. Brawo!
Bo ja się przestraszyłam. Mi drżeć głos. Polską piosenkę zaśpiewałam do połowy. Później angielską to bardzo mi drżał głos, więc poprosili mnie, żebym się uspokoiła. Też mi drżał trochę jeszcze głos, ale jakoś poszło. No i powiedzieli, że do wieczora mam czekać.
Konrad, jaki masz pomysł na siebie tam?
No, początki zawsze są trudne, ale myślę, że słyszałam, że bardzo dużo ludzi się zapisało, chyba najwięcej z wszystkich dotychczasowych miejsc, więc dużo pracy przed nami na pewno dzisiaj. No ale widać, że ludzie chcą śpiewać, że im się to podoba, że mają dużą radość z tego. Tam stojąc pod drzwiami cały czas słyszę te osoby, które się przygotowują do występu przed nami, że się rozśpiewują. No tak, szukamy głosów od sopranów po basy tak naprawdę, a tak naprawdę głosów, które się fajnie zmiksują w grupie, to po pierwsze. Szukamy ludzi, którzy będą się nadawali na solistów również, na partie solowe. Ludzi, którzy będą się dobrze czuć w grupie, bo to jest taki program bardzo nowy pod tym względem. Nie było czegoś takiego jeszcze do tej pory. Więc ludzie nie tylko ci, którzy będą sami ze sobą dobrze się czuć na scenie, ale z taką dużą grupą też i z tyłu, i obok siebie.